Vlog numer chyba 6. 3 godziny spania miałem dzisiaj, ponad. Wstałem rano, bo tak. I poszedłem spać o 3:00, wstałem przed 10:00, zrobiłem parę rzeczy, poszedłem spać z powrotem gdzieś po 11:00, później wstałem przed 16:00 trochę, później musiałem też parę rzeczy zrobić. Wróciłem, zmontowałem, coś mi tam nie pykło. Jest 23 po 23, 23:19, a ja nie mam nic nagranego filmu. A więc witam się z wami po raz drugi. Chyba się witałem, nie mam pojęcia, ale chyba wiem, ale chyba nie, bo tak. Tu się długo przesyłało, tu się coś nie pykało w montażu i przesyłałem z 2 godziny. Dopiero wleciało na YouTube'a, więc zabawnie jest. I jutro będę nagrywał ostatniego floka, to jest przedostatni, jest tydzień już. No i git, ale też nie git, nie no git, no bo git, a jak nie git, to no nie git, ale wtedy git. Kurwa, co ja pierdolę. Będziemy grali z Szimonem właśnie w grę, nie mam pojęcia jaką, ale karcianą. Będziemy improwizować, a więc zaczynajmy. Ja mam takie karty, rozdane już są, czy cyk, o, w takim razie jak to wypadło, to stawiam to, proszę bardzo. Szimon, co ty stawiasz? O kurde, taki jesteś? I tak wygrywam. Kto pierwszy się pozbyje kart, ten jest lepszy. No, dobra, teraz ty zaczynasz. Tak, okej, dobra. W takim razie znowu wygrywam, zobacz jak fajnie. Dobra, tym razem ja. Okej, teraz ty wykładasz, masz jakąś kartę? Masz jeszcze parę. O kurde. Dwie trójeczki. Tym razem ty wygrywasz. Dobra, teraz ja rzucam. Okej, to teraz też ty wygrywasz. O dobra, to teraz ty rzucę. O kurde, potężnie. O, wygrywam, jak super. Dobra, ostatnia karta, teraz ja rzucę. O, okej. Dwie piątki, to wygrywasz ty. O, skończyły nam się karty w tym samym momencie. To remis, nie? Zajebiście. Żółwik. Teraz wam pokażę, jak rzucam kartami w Szimona. Podoba mu się to ewidentnie. Nie no, o ja pierdolę, teraz zbierać. Super. Dobra, teraz zrobię coś, czego mogę żałować. Widzicie tu talię całą kart?
Ja pierdolę. Z racji tego, iż jutro jest poniedziałek i jutro jest szkoła, chcę was zapytać, jak myślicie, kiedy zamkną szkoły i czy zamkną? Strzelajcie w komentarzach, kiedy dokładnie, co do minuty i sekundy nawet można, ewentualnie co do dnia, wtedy też będzie zaliczone i zobaczymy, kto trafi. Ja mam stan poddepresyjny jak co każdą niedzielę i widzicie, wszystko przez szkołę. Gdyby nie szkoła, nie byłoby ani depresji, znaczy inaczej, byłoby mniej depresji, nie byłoby załamań nerwowych. Wszystko przez szkołę. Ciekawie, kiedy zamkną. Jako ja osobiście wolę zdalne nauczanie, ponieważ tak mogę sobie siedzieć, słuchać w własnym domu, bądź nie słuchać, jeżeli mi się bardzo nie chce. Teoretycznie mogę to robić też w szkole, ale w domu mogę sobie usiąść przynajmniej na wygodnym siedzeniu, a w szkole siedzę na tych drewnianych, twardych krzesłach. Ale wracając do tego zdalnego nauczania, to fajne jest to też, że se siedzisz, możesz se słuchać muzyki, jak chcesz, to wyciszasz lekcję, masz wyjebane, jak nie, to słuchasz, no i jest po prostu łatwiej. Kartkówki, możesz sobie wziąć telefon, cyk, Brainly, skanujesz, wychodzi ci odpowiedź bardziej lub mniej rzetelna, trafna lub nie, ale jest. Przynajmniej możesz coś napisać, bo czasami na kartkówkach nie idzie nic wymyślić, bo się nie chciało wcześniej uczyć, albo w ogóle się zapomniało o kartkówce, czy o sprawdzianie, czy o czymkolwiek innym. Więc zobaczymy, jak to będzie w najbliższych dniach, tygodniach, miesiącach i latach. Mi się zaraz znowu skończy pamięć w telefonie. Będę musiał przesyłać na kompo, policzyć, a chuj mi w dupę. I jutro... O kurwa. Właśnie sobie skumałem, że wyłączyłem komputerasa. Fajnie było, żebym przegrał wszystkie filmiki na komputera, bo jutro mam zamiar nagrać dłuższy odcinek, ponieważ będzie on ostatnim odcinkiem, a nie będę miał w ogóle miejsca w telefonie, zabawnie i też nie zabawnie, bo kurwa nie chce mi się nic, jak co niedzielę. Poniedziałek rano też będzie przejebany, ale wytrwamy. Ja i wy. Wy to już oglądacie w poniedziałek albo kiedykolwiek indziej, ale ja mam ciężki, ciężki okres w tej chwili. Dopóki nie zacznę Oglądać czegoś na YouTubie. I nie zasnę, i nie wstanę, i nie przejdę tego pierwszego dnia. Tyle dobrze, że mamy 6 lekcji. Jest krócej, nie mamy pierwszej lekcji i ostatniej lekcji. I jest dużo lepiej. Ja właśnie mam parę sekund tylko pamięci. Dzisiaj nie było za dużo rzeczy. Nic się nie działo za bardzo, bo spałem. Więc ja się z wami żegnam. Cześć. Jedyne, co się działo, to to, że 3 godziny, czy tam 2 godziny, chuj z tym czasem, nie wiem ile. Wypróbowałem wstawić na YouTube filmik. Nie wstawiłem dzisiaj jeszcze. No i co? W ostatnie sekundy żegnam. Cześć. No, wszystko przesłałem, ale zostawiam sobie miejsce na jutrzejszego vloga ostatniego.